Niech nie oddala się zwój tego prawa od twoich ust, ale rozważaj je dniem i nocą, po to, by pilnować postępowania zgodnego ze wszystkim, co zostało w nim napisane. Księga Jozuego, rozdział 1, wers 8.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Witajcie w kolejnym odcinku codziennego czytania Biblii. Sofoniasz, bo to jego księgę dziś rozpoczniemy, odkrywa przed nami ciekawą prawdę. Zdrowie stworzenia jest bezpośrednio powiązane z tym, czy ludzie oddają cześć swojemu Stwórcy. Kiedy prorok mówi o zniszczeniu ziemi, zwierząt, ptaków i ryb, odwraca tym samym porządek stworzenia z Księgi Rodzaju. To nie przypadek, pokazuje, że gdy nawet wybrani odwracają się od Boga, On puszcza wolno siły chaosu. Prorok nie traci czasu na powierzchowną krytykę rytualnych błędów. Idzie prosto do sedna. Problemem jest to, komu ufamy. Niestety mieszkańcy Jerozolimy nie różnili się od swoich pogańskich sąsiadów z Moabu czy Asyrii. Wszyscy byli pyszni, aroganccy i pokładali nadzieję w bogactwie. Sofoniasz demaskuje iluzję, że bycie ludem wybranym daje automatyczną ochronę. Jego proroctwo każe nam zastanowić się, czy aby nie robimy podobnie, mówiąc o sobie dzieci Boże, podczas gdy nasza codzienność nie różni się niczym od naszych mniej lub zupełnie niewierzących znajomych. Gdy czytamy jego listę 12 grzechów z trzeciego rozdziału, od nieposłuszeństwa po profanowanie świątyni, widzimy, że religijność może być fasadą przykrywającą fundamentalną nieufność wobec Boga. To ciekawe. 12 to liczba pełni, liczba plemion Izraela, ale też pełnia grzechu, która uwiła sobie gniazdko w sercu Izraela. Najbardziej zaskakujące jest to, że Bóg sam bierze na siebie odpowiedzialność za przemianę. Nie mówi, musicie się zmienić, ale ja oczyszczę, ja pozostawię, ja zgromadzę. Ta seria Bożych obietnic w trzecim rozdziale pokazuje, że ostatecznie zbawienie nie zależy od ludzkich wysiłków. Sofoniasz, którego imię oznacza Pan ukrywa, sam prawdopodobnie ukrywany był jako potomek króla Ezechiasza podczas prześladowań za Manassesa. Jego życie stało się ilustracją przesłania. Bóg chroni pokorną resztę, nawet gdy wydaje się, że wszystko jest stracone. Kochani, oprócz księgi Sofoniasza pozostajemy w ciągu czytania ksiąg Jeremiasza i pierwszej księgi Kronik. Dziś kończymy księgę Jozuego. Życzę wam błogosławionej lektury, a głos oddaję lektorowi. Zostańcie z Bogiem.
Stary Testament. Księgi historyczne. Księga Jozuego. Rozdział 24. Zawarcie przymierza przez Jozuego.
I zgromadził Jozue w Sychem wszystkie plemiona Izraela. Wezwał tam starszych Izraela i jego naczelników, jego sędziów i jego urzędników, i stawili się oni przed obliczem Boga. Wówczas Jozue powiedział do całego ludu: Tak mówi Jahwe, Bóg Izraela. Wasi ojcowie Terach, ojciec Abrahama i ojciec Nachora, mieszkali dawno temu za rzeką i służyli innym bogom. Wtedy zabrałem waszego ojca Abrahama zza rzeki i prowadziłem go przez całą ziemię Kanaan, rozmnożyłem jego potomstwo i dałem mu Izaaka. Izaakowi zaś dałem Jakuba i Ezawa. Ezawowi dałem w posiadanie góry Seir, a Jakub i jego synowie zeszli do Egiptu. Potem wysłałem Mojżesza i Aarona i uderzyłem Egipt plagami tak, jak to w nim uczyniłem, po czym wyprowadziłem was stamtąd. A gdy wyprowadziłem waszych ojców z Egiptu, przyszliście nad morze, Egipcjanie zaś ścigali waszych ojców aż do Morza Czerwonego na rydwanach i konno. Wtedy wołali oni do Jahwe, a on rozciągnął ciemność między wami a Egipcjanami i sprowadził na nich morze, które ich okryło, i widziały wasze oczy, co uczyniłem w Egipcie. Potem przez wiele dni przebywaliście na pustyni. Następnie wprowadziłem was do ziemi Amorytów, mieszkających za Jordanem, a gdy z wami walczyli, wydałem ich w waszą rękę i posiedliście ich ziemię, i wytępiłem ich przed wami. Powstał wówczas Balak, syn Sypora, król Moabu, i walczył z Izraelem. Posłał też i wezwał Bileama, syna Beora, aby was przeklinał. Lecz nie chciałem słuchać Bileama i on was właściwie błogosławił. I wyrwałem was z jego ręki. A gdy przeprawiliście się przez Jordan, przyszliście do Jerycha i walczyli z wami panowie Jerycha, Amoryci i Peryzyci, i Kananejczycy, i Chetyci, i Girgaszyci, i Chiwici, i Jebuzyci, to wydałem ich w waszą rękę. Wysłałem też przed wami szerszenia i to on wypędził ich przed wami, to jest dwóch królów amoryckich, a nie twój miecz, ani twój łuk. I dałem wam ziemię, nad którą się nie trudziłeś, i miasta, których nie budowaliście, a jednak w nich zamieszkaliście, winnice i oliwniki, których nie sadziliście, a jednak jedliście ich plon. Teraz więc żyjcie w bojaźni Jahwe, służcie mu szczerze i wiernie, usuńcie bogów, którym służyli wasi ojcowie za rzeką i w Egipcie, i służcie tylko Jahwe. A jeśli byście w swych oczach uznali za niesłuszne służyć Jahwe, to wybierzcie dziś sobie, komu chcecie służyć, czy bogom, którym służyli wasi ojcowie za rzeką, czy bogom amoryckim, w których ziemi teraz mieszkacie, lecz ja i mój dom będziemy służyli Jahwe.
Wtedy lud odezwał się i powiedział: oby nam było jak najdalej do tego, by opuścić Jahwe, a służyć innym bogom. Gdyż to Jahwe, nasz Bóg, On jest tym, który nas i naszych ojców wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli i który na naszych oczach ukazał te wielkie znaki i strzegł nas przez całą drogę, którą odbyliśmy, i wśród tych wszystkich ludów, których ziemię przemierzaliśmy. Jahwe też wypędził przed nami wszystkie ludy i Amorytów mieszkających w tej ziemi, więc my także będziemy służyli Jahwe, gdyż On jest naszym Bogiem. Jozue jednak powiedział do ludu: nie możecie służyć Jahwe, gdyż On jest Bogiem świętym, Bogiem zazdrosnym, nie przepuści wam waszych nieprawości i grzechów. Jeśli opuścicie Jahwe i zaczniecie służyć obcym bogom, odwróci się, sprowadzi na was nieszczęście i wygubi was, mimo że was wcześniej darzył powodzeniem. Ale lud powiedział do Jozuego: nie tak, ale owszem, będziemy służyli Jahwe. Wtedy Jozue powiedział do ludu: jesteście zatem świadkami przeciw samym sobie, że to wy sami wybraliście sobie Jahwe, by mu służyć. A oni odpowiedzieli: jesteśmy świadkami. Więc teraz, wezwał Jozue, usuńcie obcych bogów, którzy są pośród was i skłońcie wasze serca ku Jahwe, Bogu Izraela. I lud powiedział do Jozuego: będziemy służyli Jahwe, naszemu Bogu, i będziemy słuchali Jego głosu. I tak Jozue zawarł tego dnia przymierze w imieniu ludu i nadał mu w Sychem ustawy oraz prawa. Jozue spisał też te słowa w zwoju prawa Bożego. Następnie wziął wielki kamień i ustawił go tam, pod dębem, który był przy miejscu świętym Jahwe. Potem Jozue powiedział do całego ludu: ten oto kamień będzie przeciw nam na świadka, gdyż on słyszał wszystkie słowa Jahwe, w których on do nas przemówił. Będzie też świadkiem przeciw wam, gdybyście sprzeniewierzyli się waszemu Bogu. Potem Jozue odesłał lud każdego do swej posiadłości.
Śmierć Jozuego i dalsze wydarzenia.
Po tych wydarzeniach Jozue, syn Nuna, sługa Jahwe, umarł. Liczył sobie 110 lat, a pochowano go w obrębie jego dziedzictwa w Timnat-Serach, które leży na pogórzu Efraima, na północ od góry Geasz. Izrael zaś służył Jahwe przez wszystkie dni życia Jozuego i przez wszystkie dni życia starszych, którzy przeżyli Jozuego i którzy znali całe dzieło Jahwe, którego dokonał on dla Izraela. Również kości Józefa, które synowie Izraela przynieśli z Egiptu, pogrzebano w Sychem na kawałku pola, które nabył Jakub od synów Hamora, ojca Sychema, za 100 kessit, i stało się ono dziedziczną własnością synów Józefa. Potem umarł Eleazar, syn Aarona, i pogrzebano go w Gibei, należącej do jego syna Pinechasa, która została mu nadana na pogórzu Efraima.
Księgi Proroków Większych. Księga Jeremiasza. Rozdział 6. Czas odrzucenia i zagłady.
Ratujcie się ucieczką, synowie Beniamina, spośród Jerozolimy, a w Tekoa zadmijcie wróg, a na Bet-Hakerem wznieście znak, gdyż nieszczęście wyziera z północy i wielka zagłada. Czy do piękna i czy do rozkoszy przyrównam córkę Syjonu? Do niej ściągają pasterze oraz ich stada, rozbijają naprzeciw niej namioty wokoło, wypasa każdy swą stronę. Uświęćcie przeciwko niej wojnę. Wstańcie i wyruszmy w południe. Biada nam, gdyż dzień się nachylił, gdyż wydłużają się cienie wieczorne. Wstańcie i wyruszmy na nią w nocy i zbóżmy jej pałace. Gdyż tak mówi Jahwe zastępów, ścinajcie jej drzewa i usypcie przeciw Jerozolimie wał. Jest ona miastem do nawiedzenia, cały ucisk, którego jest winna, jest w niej. Jak studnia schładza swą wodę, tak chłodne jest jej zło. Słychać w niej o gwałcie i ucisku, mam przed sobą ciągle stłuczenia i sińce. Pozwól się ostrzec, Jerozolimo, aby moja dusza nie odstała od ciebie, abym cię nie zamienił w pustkowie, w ziemię niezamieszkaną. Tak mówi Jahwe zastępów. Wyzbierają dokładnie jak na winorośli resztę Izraela. Zawróć swą rękę jak winogrodnik nad jej gałązki. Do kogo mam przemówić, kogo przestrzec, by słuchali? Oto nieobrzezane ich ucho i nie jest w stanie słyszeć. Oto słowo Jahwe stało się dla nich hańbą, nie rozkoszują się nim. Jestem pełen wzburzenia Jahwe, trudno mi się powstrzymać. Wylej je na dziecko na ulicy i na grono młodych razem wziętych, bo też mąż z żoną będą wzięci, starzec i podeszły wiekiem. I przypadną innym ich domy, pola, a wraz z nimi żony, gdyż wyciągnę swą rękę przeciwko mieszkańcom tej ziemi. Oświadczenie Jahwe. Gdyż od najmniejszego do największego z nich wszyscy oni gonią za niegodziwym zyskiem. Od proroka po kapłana wszyscy oni popełniają oszustwo i leczą złamanie mego ludu tylko powierzchownie, mówiąc pokój, pokój, a pokoju nie ma. Czy zawstydzili się, że popełnili obrzydliwość? Nie potrafią się też wstydzić, ani nie umieją się upokorzyć. Dlatego padną wśród poległych, runą w czasie, gdy ich nawiedzę, mówi Jahwe. Tak mówi Jahwe. Przystańcie na drogach i popatrzcie i zapytajcie o odwieczne ścieżki, gdzie droga ku temu, co dobre, i idźcie nią, a znajdziecie odpoczynek dla waszej duszy. Lecz powiedzieli, nie pójdziemy. I postawiłem nad wami stróżów, uważajcie na sygnał rogu. Lecz powiedzieli, nie będziemy uważali. Dlatego słuchajcie, narody, i dowiedz się, zgromadzenie, co z nimi będzie. Słuchaj, ziemio, oto ja sprowadzę na ten lud nieszczęście, owoc ich zamysłów, bo na moje słowa nie zważali i odrzucili moje prawo.
Na cóż mi kadzidło sprowadzone z Saby i wonności z dalekiej ziemi? Wasze całopalenia nie budzą przychylności, a wasze krwawe ofiary nie są mi miłe. Dlatego tak mówi Jahwe. Oto ja kładę przed tym ludem przeszkody i potkną się o nie. Ojcowie wraz z synami, sąsiad ze swoim bliźnim poginą. Tak mówi Jahwe. Oto nadchodzi lud z ziemi północnej i wielki naród wyrusza z zakątków ziemi. Mocno trzymają łuk i oszczep, okrutny on i nie znają litości. Ich głos huczy jak morze i pędzą na koniach, gotowi, jak jeden mąż do walki przeciwko tobie, córko Syjonu. Usłyszeliśmy o nich wieść, opadły nam ręce, ogarnęła nas trwoga, ból jak rodzącą. Nie wychodźcie w pole i nie idźcie na drogę. Tak, tam miecz wroga, groza wokoło. Córko mego ludu, opasz się worem i tarzaj się w prochu. Urządź sobie czas płaczu jak po jedynaku, gorzką żałobę, gdyż nagle przyjdzie na nas niszczyciel. Ustanowiłem cię probiercą w moim ludzie, powiernikiem jakości, byś poznawał i badał ich drogi. Wszyscy oni są zatwardziałymi buntownikami, to chodzący oszczercy. Wszyscy są jak miedź i żelazo, wszyscy są zepsuci. Dmucha miech, od ognia stopniał ołów, lecz na próżno stopił go złotnik, bo źli nie zostali oddzieleni. Nazwą ich srebrem odrzuconym, ponieważ odrzucił ich Jahwe.
Księgi Proroków Mniejszych. Księga Sofoniasza. Rozdział 1. Wstęp.
Słowo Jahwe, które stało się do Sofoniasza, syna Kusziego, syna Gedaliasza, syna Amariasza, syna Hiskiasza, w czasach Jozjasza, syna Amona, króla Judy.
Sąd nad Judą.
Na pewno zmiotę wszystko z powierzchni ziemi, oświadczenie Jahwe. Zmiotę człowieka i bydło, zmiotę ptactwo podniebne oraz ryby morskie, i ruiny, i bezbożnych, i wytępię człowieka z powierzchni ziemi, oświadczenie Jahwe. I wyciągnę swoją rękę przeciw Judzie i przeciw wszystkim mieszkańcom Jerozolimy i wytępię z tego miejsca pozostałości Baala, imię gorliwców razem z kapłanami, i tych, co biją pokłony na dachach zastępom nieba, i tych, którzy kłaniając się przysięgają na Jahwe i przysięgają na Milkoma, i tych, którzy odstępują od kroczenia za Jahwe i którzy nie szukali Jahwe, ani do Niego się nie zwracali. Milczcie przed obliczem Pana Jahwe, gdyż bliski jest dzień Jahwe, gdyż Jahwe przygotował ofiarę, naznaczył swoich gości. I stanie się w dniu ofiary Jahwe, że nawiedzę książąt oraz synów królewskich i wszystkich, którzy przywdziewają cudzoziemski strój, i nawiedzę wszystkich przeskakujących przez próg w tym dniu, napełniających dom swoich panów gwałtem i oszustwem. I stanie się w tym dniu, oświadczenie Jahwe, krzyk rozpaczy od strony bramy rybnej i lament z drugiej dzielnicy i wielki wyłom od strony pagórków. Lamentujcie, mieszkańcy Moździerza, gdyż został zniszczony cały lud Kanaanu, wytępieni wszyscy, którzy odważają srebro.
I stanie się w tym czasie, że przeszukam Jerozolimę przy świetle lamp i nawiedzę mężczyzn odrętwiałych nad fusami wina, mówiących w swoim sercu: nie uczyni Jahwe nic dobrego ani nic złego. Ich mienie stanie się łupem, a ich domy ruiną. Wybudują domy, lecz w nich nie zamieszkają, zasadzą winnice, lecz nie napiją się swego wina. Bliski jest wielki dzień Jahwe, bliski i bardzo rychły. Odgłos dnia Jahwe jest gorzki. Najwaleczniejszy woła tam o ratunek. Dniem gniewu ten dzień, dniem troski i ucisku, dniem zniszczenia i spustoszenia, dniem ciemności i mroku, dniem chmury i gęstej ciemności, dniem trąby i okrzyku wojennego przeciwko miastom niedostępnym i przeciwko basztom wyniosłym. I udręczę człowieka i będą chodzić jak niewidomi, gdyż zgrzeszyli przeciwko Jahwe. Ich krew będzie rozbryzgana jak proch, a ich wnętrzności rozrzucone jak odchody. Ani ich srebro, ani ich złoto nie zdoła ich wyratować w dniu gniewu Jahwe. I w ogniu jego żarliwości zostanie pochłonięta cała ziemia, gdyż zagładę, ach, jak przerażającą, sprawi wszystkim mieszkańcom ziemi.
Późne księgi historyczne. Pierwsza Księga Kronik, rozdział 16. Skrzynia Przymierza w Jerozolimie.
Sprowadzono zatem skrzynię Bożą i ustawiono ją w środku namiotu, który Dawid rozpiął dla niej. Złożono także przed obliczem Boga ofiary całopalne i ofiary pokoju. A gdy Dawid dokończył składania ofiar całopalnych i ofiar pokoju, pobłogosławił lud w imieniu Jahwe i obdzielił każdego Izraelitę, od mężczyzny po kobietę, każdego bochenkiem chleba, bułką z daktylami oraz plackiem z rodzynek. Ustawił też przed skrzynią Jahwe spośród Lewitów, posługujących do wspominania i do dziękowania i do wielbienia Jahwe, Boga Izraela. Asaf był ich naczelnikiem, a jego zastępcą Zachariasz, Jejel i Szemiramot, i Jehiel, i Matitiasz, i Eliab, i Benajasz, i Obed-Edom, i Jejel z instrumentami, lutniami i cytrami, a Asaf miał grać na cymbałach. Benajasz zaś i Jachaziel kapłani mieli stale grać na trąbach przed skrzynią Przymierza Bożego.
Pieśń wdzięczności Dawida.
Tego dnia Dawid w ten sposób po raz pierwszy polecił wielbić Jahwe za pośrednictwem Asafa i jego braci. Wysławiajcie Jahwe, wzywajcie Jego imienia, ogłaszajcie wśród ludów Jego dzieła. Śpiewajcie Mu, grajcie Mu, opowiadajcie o wszystkich Jego cudach. Chlubcie się Jego świętym imieniem, niech się cieszy serce szukających Jahwe. Szukajcie Jahwe i Jego mocy, szukajcie Jego oblicza nieprzerwanie. Wspominajcie cuda, których dokonał, Jego znaki i rozstrzygnięcia Jego ust.
Potomkowie Izraela, jego sługi, synowie Jakuba, jego wybrani, oto Jahwe, On jest naszym Bogiem, Jego rozstrzygnięć jest pełna cała ziemia. Wspominajcie na wieki Jego przymierze, słowo nadane 1000 pokoleń, które zawarł z Abrahamem i Jego przysięgę daną Izaakowi. Ustanowił ją ustawą dla Jakuba, dla Izraela jako wieczne przymierze. Tobie, powiedział, dam ziemię Kanaan, obszar waszego dziedzictwa. Gdy byliście w niej jeszcze skromni liczbą, niewielką garstką przybyszów w drodze od narodu do narodu, od królestwa do kolejnego ludu, nie pozwalał ich krzywdzić nikomu i karał z ich powodu nawet królów. Nie tykajcie moich pomazańców, nie szkodźcie moim prorokom. Śpiewaj Jahwe cała ziemio, z dnia na dzień głoście Jego zwycięstwo. Ogłaszajcie narodom Jego chwałę, a ludom wszystkim Jego cuda. Tak, Jahwe jest wielki, potężnie wywyższony, budzi lęk ponad wszystkich innych bogów, bo bogowie innych ludów są marnością, za to Jahwe stworzył niebiosa. Przed nim dostojeństwo i chwała, moc oraz radość wszędzie tam, gdzie On. Przyznajcie Jahwe, rodziny ludów, przyznajcie Jahwe chwałę i moc. Przyznajcie Jahwe chwałę Jego imienia, przyjdźcie z ofiarą, stawcie się przed Nim, w świętej szacie pokłońcie się Jahwe. Zadrżyj wobec Niego cała ziemio. Tak, świat umocnił, by się nie chwiał. Niech cieszy się niebo i weseli ziemia, niech głoszą wśród narodów, że Jahwe jest królem. Niech zagrzmi morze i to, co je wypełnia, radośnie woła pole i wszystko, co jest na nim. Na wiwat niech zakrzyknie las i jego drzewa, przed Jahwe, bo nadchodzi, aby sądzić ziemię. Wysławiajcie Jahwe, ponieważ jest dobry, ponieważ jego łaska trwa na wieki. Mówcie też, wybaw nas, Boże naszego zbawienia, zbierz nas i wyrwij spośród narodów, byśmy wielbili Twoje święte imię i chlubili się pieśnią na Twoją chwałę. Błogosławiony Jahwe, Bóg Izraela, od wieków i na wieki. A cały lud powiedział Amen i wielbił Jahwe.
Rozdzielenie obowiązków kapłańskich.
Dawid pozostawił tam zatem przed skrzynią przymierza z Jahwe Asafa i jego braci, aby pełnili służbę przed skrzynią nieprzerwanie, zgodnie z poleceniem na każdy dzień, oraz Obed-Edoma i jego braci, 68, a Obed-Edoma, syna Jedutuna i Hose wyznaczył na odźwiernych. Sadoka zaś, kapłana oraz jego braci kapłanów, pozostawił przed przybytkiem Jahwe na wzniesieniu w Gibeonie, aby składali Jahwe nieprzerwanie, rano i wieczorem, ofiary całopalne na ołtarzu całopalnym, zgodnie z tym wszystkim, co zostało zapisane w prawie Jahwe, które nadał Izraelowi. Z nimi zaś byli Heman i Jedutun oraz pozostali wybrani, którzy zostali wyznaczeni z imienia do wielbienia Jahwe za to, że jego łaska trwa na wieki.
Heman i Jedutun mieli z sobą trąby i cymbały dla grających i instrumenty do wtórowania pieśni dla Boga. Synowie Jedutuna zaś byli również odźwiernymi. Potem rozeszli się cały lud, każdy do swojego domu, zawrócił też Dawid, aby pobłogosławić swój dom.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.